Zadowolony?
No oczywiście, czas poprawiony. No nie dało to medalu, ale wiedziałem, że będzie ciężko, także nie, jest się z czego cieszyć.
Nie zakładałeś raczej e, finału tutaj e, w Szczecinie.
No oczywiście, że nie. Myślałem może o tych półfinałach, ale jednak forma i publiczność, no, robię swoje, wszystko poszło jak należy i trzeba się cieszyć z tego, jak jest.
czterdzieści, czterdzieści pięć osób w reprezentacji e, Polski. Po części mówiło się, że to bez sensu, że była taka duża, no ale między innymi ty wykorzystałeś tą szansę.
No tak, chciałem się pokazać jak z najlepszej strony, udało się. E, Na pewno niewiele osób zakładało, że, że uda mi się tak wysoko stawać na wysokich pozycjach i ja no, jestem bardzo zadowolony, no co tu dużo mówić, no.
Kuba, szóste miejsce w Europie. E, trzeba myśleć o Londynie.
O, byłoby bardzo miło zrobić kwalifikacje. O, dobre wyniki na pewno mnie motywują do dalszej cięższej, ciężkiej pracy. No i będę się starał no, o te kwalifikacje, zobaczymy jak będzie.